Witam wszystkich. No, robimy, bo zimno jest, minus dziesięć stopni u mnie. A pokażę co i jak na podstawie tych pięciu wirników, bo cały film by trwał ze dwie godziny albo lepiej. Znaczy to mnie, to mnie zajęło dwie godziny. O, to tu i to tu. Tu jest ponad pięć kilo miedzi już. A jeszcze czeka kolejka do pieca. Jeszcze jest cała skrzynka prawie. No. Dzisiaj trochę święto, ale niech tam. Zamknął uszy. Jedziemy. Powiem wam, że wirniki to chyba najłatwiejszy sposób do pozyskania miedzi. Hop, hop, hop. O, samo się sypie. O. Jakby kto miał zbędne wirniki, to chętnie przygarnę. Bo mnie kabelki się już skończyły i wirniki też się skończą. Ale teraz będę cały rok zbierał, żeby zimą ich rozpieczętować. Niech mi tam nikt nie mówi, że opalam czy coś. Ja ich wygrzewam. A że w piecu mi się pali, to za jednym zamachem. No. O. Ładnie zaraz wyjdzie. Trzeba go tu klepnąć trochę chyba, bo coś oporny. Albo zamarzł. Bo to dzisiaj jest... Gdzie moje szczypeczki, szczypeczki, panie? O, o nie, te, te, tu. Trzeba skruszyć te zwęglinę. O, o, o. I teraz, teraz to idzie elegancko.
O, to są spraleczki. Nie, nie spotkałem jeszcze aluminiowego. Stojan może być aluminiowy, ale wirnik, jeżeli jest w postaci drutu, to na pewno nie jest aluminiowy. Może być aluminiowy z wyglądu, no. Taki cały aluminiowy do wytopu, ale to też się odzyska. O. Potem się to tego wytrzepie. Ten brud zostanie na dole. Przesieje się przez jakieś sito. O. Elegancja Francja. Co mi się tu zaczepiło? Ja nie wiem, czy to nie jest szybsze pozyskiwanie jak od kabli. Od kabli dłubiesz, dłubiesz, dłubiesz i ciągle mało. Tu cykuś, pykuś i po sprawie. O. Jeden oporny jakiś. O. O. I to mi się podoba, że tu nie ma żadnego odpadu, żadnego plastiku, ani niczego. O, tu się to trochę tak pomiącha, to spadnie na dół i do skarbcyka. O, cyk. To się jeszcze potem przesieje. O, o, resztę będziemy przesiewać później. Tylko żeby było szybciej, obrałem te konektory, one się bardzo łatwo obdzierają. Cyku! Tak, gdzie mój śrubokręcik jest? I lecimy z następnym dziadem. O. A już następne są... Wczoraj zrobiłem błąd, bo wsadziłem ich do śniegu, zostawiłem na dworzu i zamarzły. No tak nie można robić. Myślałem, że tak będzie lepiej.
O, coś tu nie docięłem chyba. O kurde. Byłaś. O. Muszę zobaczyć, czy tu wszędzie docięłem. Się zaplątało. Chyba inne szczypce wziąć. O. Zaraz się rozpląta. O. O. I trzeba pilnować, aby zrobił się czerwony. Dwie, trzy minuty. Bo ja wrzucam na węgiel, na żar, nie na żadne w ognisko czy coś. On moment się robi czerwony i elegancko. Potem do, do wody, żeby to wszystko się szajs ten odwalił. Miedź się robi ładna, nie jakaś pylista. O, ten jakiś oporny. Tu o, się pozwijał naokoło. Już kurna mnie palce marzną, panie. O, o, cyk. Także jak komuś wirniki niepotrzebne, dogadamy się. Jak się ktoś boi albo coś. A teraz się uśmiałem ostatnio. Zmieniają nam operatora, co śmieci wywożą. I tak patrzę tych regulamin, co tam wolno, czego nie wolno. Ale patrzę, żółty worek, ten z plastikami.
Napisali, że można wrzucać metale kolorowe. O, może ja im trochę miedzi wrzucę. Dobrze, że szlachetnych jeszcze nie wpisali. O. A to można jeszcze wyczyścić. Tak jak Maciek Osadnik czyścił, woda destylowana z kwaskiem cytrynowym będzie elegancko. Ale po co, jak to i tak idzie na miksa. Wszystko. Zresztą w kwicie jest miedź palona, opalana. O, następny wirniczek do kolekcji. A tu wczoraj przesadziłem kapkę, bo mi się miedź stopiła. Muszę to potem inaczej wyjąć. I pół wirnika mi się wytopiło, szkoda trochę. Ale to musiała być ponad tysiąc stopni temperatura. I teraz ja trochę tak ogniotę, żeby to ten syf na dół spadł. O, robię kuleczkę. A to, to tym się później zajmiemy, przez jakieś sitko przecedzimy. O. I teraz tak, jak tutaj jest parę jakichś włosków, na tackę, hop. A tackę się później przesieje. O. To jeszcze jednego, jeszcze jednego. O, jeszcze tu druciki. To drucików to pełno jest. O. Teraz podnosimy go. O. Cyk. A jakby do tego to tu jest jeszcze jedno miejsce, gdzie można wydobyć. Nic na ziemię nie spada. O. Chyba ja bym musiał kabelki obierać, żeby taką miednicę na, naskubać. O.
Przekręcamy na drugą stronę. Wbijamy śrubokręta. O, albo i nie. O. Jak się przedobrzy i przeleży za długo, to ten drut się robi kruchy. Ja mam już swoją metodę. Od za-, jak zobaczę, że jest czerwony, dwie trzy minuty i wyjmuję. Poczekam dwie minuty następne i do pudełka z wodą. Zacznie buzować, bo tego ten cały syf odejdzie. O, proszę bardzo, jak ładnie wszystko odchodzi. Mam jeszcze do tego do roboty. Tu jest ze dwadzieścia kilo zrobione, w sumie ponad pięćdziesiąt. Potem wrzucę wam w shorta, ile w sumie wyszło z tych wirników. Bo to jeszcze mam roboty na trzy dni, albo lepiej. Bo to coraz mniejsze są. Już teraz. Te większe na początku obrałem. Najlepiej miedziodajne to są te z rozruszników samochodowych. Tam są grube druty, takie eleganckie, ale znowu bardziej oporne i wychodzą. Tam one są po, strasznie powio-, pomętane i one jeden drugi trzyma, a dopiero jak się zajmie pierwszą warstwę, to dopiero wychodzą. O. O. Teraz szczypeczkami. I o. O. Na łapy mnie zgrabiały. I takie są sztywne. No. Następny. I tu jest zero odpadu. To można sprzedać i to można sprzedać. O. I za to kupić węgiel, żeby opalić następny. Ja tam nie jestem eko jakiś tamtego. Nie żaden ekoterrorysta nie będzie mówił, że miałem w piecu palić. Ja mnie gaz zakładają w tym roku, ale kopciucha zostawiam.
Fakt, że nie dadzą mi dotacji cztery tysiące, ale ja mam ich w nosie. Nikt mi nie będzie mówił, jak mam żyć. A jak nie, to posłuchajcie sobie utwór Dorosłe dzieci, tam wszystko wyjaśnione. Po, po, powietrze złe, to tamto. A nie wycinajcie lasów, będziecie mieć lepsze powietrze. A nie wycinają na lasy na potęgę i potem mówią, że mają słabe powietrze. Mnie w szkole uczyli, że rośliny pobierają dwutlenek węgla, żeby wydalić tlen. A jak nie ma co pobierać, no to nie ma i tlenu. No. O. Niech oni głupszego od siebie nie szukają. Co człowiek pójdzie do lasu, to powycinane, powycinane. Wycinajcie tylko tyle, co potrzeba, nie sprzedawajcie ich na, na eksport. Oni myślą, że ludzie to są głupi. No, część ulega sugestiom ich. Oj, panie, panie. No, żeż ty byłaś. No. O. Z wirnika pralki jest dwieście sześćdziesiąt gram jakieś miedziuchy. Z tym, że no, jak po opaleniu może troszkę mniej.
Tu, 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 tu. Tak. O. Teraz ten robię i idę się ogrzać, bo zimno. Przy piecu oczywiście się idę ogrzać, przy normalnym ogniu. Nie jakiejś tam pompie ciepła, czy czort wie czym. Normalny, żywy ogień. Już jak o ekologii gadamy, to drzewo jest najbardziej ekologicznym materiałem palnym. Jak widzę, ile popiołu zostaje z drzewa, prawie nic. Żadnego syfu. Nawet dymu z komina nie za dużo. Głupoty robią, zakładają mnie w tym roku gaz, a już chrzanią, że nie można palić gazem. No to co za to ja mam płacić? Zaraz, moment. Mam zakładać coś, co za rok będzie nieaktualne? Chyba ocipieli. Będą sobie myśleć jakieś ten głupoty. Człowiek musi, pamiętajcie, człowiek musi mieć własny rozum, nie ulegać sugestiom. Bo jak ulega sugestiom, to jest marionetka. Taka na sznureczkach. Sterowana wiadomo skąd. Unia Europejska to tylko w jednym dobra, że można jeździć bez paszportu. Ale i to się skończy. Dali kija i w każdej chwili zabiorą. No fakt, zrobili trochę dróg, ale jak wchodzą w życie prywatne ludzi, to już mi się nie podoba. Jak żyć, to będę ja ustalał. No. Oczywiście możecie mieć inne zdanie, bo każdy może mieć. No, tym się różni człowiek od zwierzęcia, że ma inne zdanie.
O, teraz sobie trochę to wykruszymy. O, o, syfy odlecą. A miedziuszka do pudełeczka. O, cyk. No, na razie przerwę, bo mnie łapy zmarzły. Będzie może jeszcze filmik z tamtych drugich, ale to dzisiaj nie chcę tak za bardzo szlifierką, bo to święta. A na razie wam zważę, co tu, co tu uzyskałem. Pojemnik waży dwieście siedemdziesiąt gram. To tu jest ponad sześć kilo, sześć trzysta. No, a wy tam wyrzucacie do złomu. A jeszcze ile zostało? Jeszcze mam partię naszykowaną do pieca. A jeszcze ile tu jest? O. No, także idę na herbatkę. Życzę wszystkim do wesołego tygodnia do końca. A my to będziemy się bawić. O. Pozdro dla wszystkich. Nara.